Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Stawski, a dziś mam okazję poprowadzić dla Ciebie prezentację przedstawiającą możliwości, jakie są w Atomy. Tak jak widzisz, tutaj jestem ja, Łukasz Stawski. W tym momencie, w momencie nagrywania tego materiału jestem Salesmasterem. Co to znaczy, dowiesz się dalej. Łącznie od ponad 7 lat zajmuję się network marketingiem, prowadzę zespoły sprzedażowe w całej Europie, na całym świecie, więc dziś chcę Ci przedstawić, co skradło moje serce i dlaczego ja stwierdziłem, że zajmę się network marketingiem, zajmę się taką formą działania. Jednym z tych powodów może być to, co widzisz tutaj na slajdzie, tak? 8 milionów ludzi w UK może stracić pracę. Europę dotyka to jeszcze bardziej z tego względu, że rozwija się technologia AI i eliminuje wiele stanowisk pracy, więc masa osób będzie szukała nowych zawodów, będzie chciała się przekwalifikować. I powiem Ci, to, co przez lata było uważane przez ludzi za piramidy finansowe, to, co przez lata było uważane za oszustwo, teraz staje się kierunkiem studiów dyplomowych. Nie uczelnie prywatne, tylko uczelnie państwowe, bo między innymi Uniwersytet Warszawski już od października wprowadza marketing sieciowy, marketing wielopoziomowy jako kierunek swoich studiów, więc to, co my robiąc przez lata nauczyliśmy się, teraz będzie wykładane na uczelniach wyższych. Osoby, które chcą, będą mogły mieć taki zawód, a ty możesz już zacząć kształcić się, edukować się w tym kierunku i budować swój biznes już teraz. Nie musisz iść na 3 czy 5-letnie studia, możesz zacząć zdobywać tą wiedzę w praktyce i to moim zdaniem jest bardzo fajna opcja. Co wyróżnia nas na rynku? Ponieważ jest bardzo dużo firm i ciężko jest znaleźć coś, co naprawdę jest niepowtarzalnego, lecz nam się udało. Przede wszystkim jest to bezpłatna rejestracja, więc każdy może tutaj dołączyć. Start jest bardzo mały, bo praktycznie już za około 150 zł można dołączyć i zacząć budować biznes, a dla osób, które chcą podejść do tego jeszcze bardziej poważnie, jeżeli wejdą na pakiet VIP, który jest za 150 euro, to oprócz bezpłatnej przesyłki czeka na nich niesamowity prezent o wartości 2,5 tysiąca złotych, ale co to za prezent, dowiesz się na końcu tej prezentacji. Bardzo mała ilość zwrotów, również w jakimś dużym stopniu wyróżnia nas na rynku, z tego względu, że wiele firm internetowych zwrotów ma dużo, dużo więcej. My mamy niecałe 0,5% w skali globalnej. Patrząc na takie firmy jak Amazon, eBay, Zalando, którzy wysyłają już pakietki zwrotne do paczki z zakupami, to ta ilość jest naprawdę śmieszna, tak? Twoje wypłaty czekają, nie przepadną ci, tak? To jest bardzo ważne tutaj, bo wszędzie musimy skupiać się na tym, żeby zamknąć się w danym okresie rozliczeniowym, bo inaczej nasze punkty czy pieniądze przepadną. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tak samo jak nie ma przymusu robienia zakupów miesiąc w miesiąc. My tutaj wszystko możemy, nic nie musimy. Taka jest prawda. Jeżeli potrzebujesz jakiś produkt, to go kupujesz. Nie musisz kupować co miesiąc pakietów za 500, 800, 1000 złotych, aby móc zarabiać. U nas raz zrobione zakupy pozwalają Ci zarabiać już przez długi okres czasu. Ty możesz skupić się na tym, aby poznać produkty te, które Ty chcesz, a nie te, które mają jak najwięcej punktów i skupiać się na zarabianiu, na promowaniu, na budowaniu swojego zespołu, tak aby zacząć spełniać swoje marzenia. Tutaj właśnie mamy poziom tych zwrotów, tak, jeżeli chodzi o 10 największych firm sprzedaży bezpośredniej na świecie. <laughs> Jesteśmy naprawdę ewenementem, co mnie bardzo cieszy. Szczerze mówiąc, będąc tutaj już niedługo minie rok, jak jestem w tej firmie, to nie spotkałem się z tym, żeby ktoś z klientów chciał odesłać produkt, bo był niezadowolony z jego jakości. Większość osób, jak zakupi produkt, to pyta się, gdzie może kupić kolejne, bo są zszokowani tym, co do nich przyszło, jakością, jaką otrzymali w stosunku do kwoty, którą wydali. Firma powstała w 2009 roku w Korei Południowej, więc to jest też bardzo ważna rzecz z tego względu, że nie jest to nowy gracz na rynku. Jest to firma z ugruntowaną pozycją, która jest obecnie w ponad 58 krajach, która ma ponad 35 milionów członków, która rozwija cały czas nowe rynki, więc partner, z którym współpracujemy, to nie jest jakaś świeżynka, która za chwilę może zniknąć z rynku. To jest naprawdę poważna firma z poważnym kapitałem, która generuje naprawdę mega wysokie obroty, skoro sam Hemohim, jeden z naszych flagowych produktów, w 2002 roku zrobił ponad 60 milionów dolarów obrotu. Suma duża. Jak sądzicie, taka firma jest godna zaufania? Można pomyśleć nad tym, aby rozpocząć z nią współpracę, czy lepiej omijać się szerokim łukiem. Dodatkowo firma jest liderem światowego rynku marketingu sieciowego. Zasiadamy w tak zwanej ławie liderskiej, tak, czyli w miejscu, gdzie największe firmy podejmują różne decyzje dotyczące całego rynku, całej branży.
Współpracujemy z Kolmarem między innymi z tego względu, aby nie ponosić kosztów własnych, produkowania własnej sieci produkcyjnej, własnych maszyn, własnych magazynów, tak? Kolmar jest to jedna z największych fabryk, wytwórni kosmetyków i różnego rodzaju produktów, z którą współpracują między innymi te firmy na rynku, które widzicie tutaj na zdjęciu, jak Avon, Isagenix, tak, Amway, Natura, Oriflame i wiele, wiele innych. To pozwala nam używać tych samych narzędzi, tych samych maszyn, tych samych produkcji, co te firmy, lecz wiadomo, my mamy swoje receptury, my mamy swoje składy i tutaj się wyróżniamy, lecz korzystamy sobie po prostu z gotowej infrastruktury po to, aby nasze koszta mogły być dużo mniejsze. Dodatkowo współpracujemy z KRI, czyli z Koreańskim Instytutem Badań Energii Atomowej. Na początku wydawało mi się to bardzo dziwne, po co współpraca w firmie z takim właśnie instytutem, lecz okazało się, że dzięki temu mamy bardzo innowacyjne kosmetyki, mamy bardzo innowacyjne produkty, mamy kosmetyki, które można powiedzieć używają sztucznej inteligencji, bo celują tam, gdzie mają celować i w zwykłych laboratoriach takie badania nie mogłyby zostać wykonane i takie produkty nie mogłyby zostać stworzone. W naszym sklepie, bo to jest po prostu sklep internetowy, mamy kosmetyki, suplementy, środki czystości oraz produkty codziennego użytku. Znajdziemy również żywność funkcjonalną. To wszystko jest już na globalnej platformie Atomy, lecz w Europie i w UK pokazuje się systematycznie. Z miesiąca na miesiąc gama produktów dostępnych na naszym rynku powiększa się, a to powoduje, że coraz więcej klientów znajduje tutaj coś dla siebie, tak? Bo wystarczy, że zamienisz swój dotychczasowy sklep na swój własny sklep i zaczniesz już generować dochód dla siebie, tak? Bo zaczniesz oszczędzać pieniądze. Moje pytanie do ciebie, ile wydajesz na szczoteczkę do zębów? I czy jest jakości takiej, że jesteś z niej w 100% zadowolony, zadowolona? Pewnie około 15-20 zł. U nas szczoteczka antybakteryjna pokryta nanozłotem kosztuje 1 euro. Więc zobacz, przy zakupie każdej szczoteczki już minimum 10 zł zostaje w Twoim budżecie domowym. Jeżeli masz trzyosobową rodzinę, to już jest 30 zł, które zostaje w Twoim budżecie domowym tylko i wyłącznie przez zakup szczoteczki w Twoim własnym sklepie, a nie w drogerii. Absolute Skincare to jest jeden z flagowych produktów, którego używała nawet królowa Elżbieta, który zdobył nagrody Makeup Awards w Londynie. Jest to właśnie technologia, która celuje w komórki. To jest technologia, która naprawia w skórze to, co tak naprawdę potrzeba tam naprawić.
To nie jest produkt, który działa po prostu, aby Twoja skóra była świeża, piękna. On regeneruje Twoją skórę tak, aby zostawiać ją w coraz lepszym stanie, w coraz lepszej kondycji. Dużo więcej na temat produktu Absolute Skincare dowiesz się na naszej grupie produktowej. Wystarczy, że poprosisz osobę, która Cię tu zaprosiła, aby dodała Cię do tej grupy na Facebooku, a tam znajdziesz dużo więcej informacji o naszych produktach. Kolejnym flagowym produktem jest Hemohim. To jest rewolucja, która przeszła przez Koreę, Stany Zjednoczone, połowę świata i doszła w końcu dzięki Bogu do nas, do Europy i do UK, ponieważ ten lek był kiedyś dostępny tylko i wyłącznie dla pracowników elektrowni atomowych, tak aby ich odporność mogła być podnoszona. Jest to lek, który poprawia naszą odporność, regeneruje komórki, jest wskazany niezwykle dla osób z obniżoną odpornością, z chorobami immunologicznymi. I dla wielu z nas jest to naprawdę niesamowity dodatek do codziennego trybu życia. Zapraszam Was na niesamowity wykład na temat Hemohimu. Jest również udostępniony na grupie. Ja nie chcę dzisiaj aż tyle o tym opowiadać, ponieważ czas naszej prezentacji by się bardzo wydłużył. Jeżeli macie problemy z włosami, tu macie przykład szamponu i odżywki, który u mnie w domu jest już na co dzień. Naprawdę moja partnerka Kasia borykała się z problemami z włosami, lecz już teraz jej włosy wyglądają zupełnie inaczej. Wszystko działa tak, jak działać powinno, włosy nie wypadają, powiększają swoją objętość, tak, nabierają połysku, więc warto przyjrzeć się tutaj temu zestawowi, który coraz więcej fryzjerów wprowadza również do swoich salonów. Tutaj widzimy przykładowe ceny i punkty, które dostajemy za zakup danych produktów, tak? Zobaczcie, 8 szczoteczek, 8 funtów, 8 euro, 4 pasty, 5,50, 5 euro. I na przykład zestaw Atomy Skin Kelper, czyli ten szampon i odżywka, to jest koszt 28 euro, to jest kuracja, która starczy spokojnie na 2 miesiące, to jest 11 tysięcy punktów i lekko około 100 zł. Jeżeli chodzi o możliwości zarobkowe w naszej firmie, to działamy na systemie binarnym, czyli budujemy tylko i wyłącznie dwie nogi. Nasz numer ID pozwala nam rejestrować ludzi z całego świata, co pozwala nam uzyskać globalne struktury, tak? Nie skupiamy się tylko i wyłącznie na rynku polskim na przykład, tylko mieszamy te struktury tak, aby po prostu były odporne na różne zawirowania na rynku, tak? Bo jeżeli mamy w jednym zespole ludzi z kilku krajów i w jednym kraju się coś wydarzy, to my cały czas nasz biznes jest stabilny, nic się nie dzieje. Co najważniejsze, nie ma tutaj odcięć.
Czyli nigdy nie będzie czegoś takiego, że masz ludzi w strukturze, ale nie zarabiasz na nich. Tutaj każda osoba generuje ci dochód w 100%. Czyli nawet jeżeli ty dołączysz teraz, za 3 lata będziesz miał 20 tysięcy osób pod sobą, to z tej ostatniej osoby na dole ty dalej będziesz dostawał 100% jej punktów do swojego obrotu, tak aby dostawać wypłaty. Punkty nie wygasają, tak, co też jest bardzo ważne, o tym wspomniałem na początku, że nie ma okresu, w którym twoje punkty tracą ważność, tak. Są okresy, w których warto zrobić dane ilości punktów, aby zrobić awanse, lecz twoje punkty czekają na ciebie, zawsze zostaje ci wypłacona generalna prowizja. Prowizja ogólna to jest 44% całej sprzedaży punktowej i ta prowizja może być wypłacana codziennie, więc zobaczcie, 44% idzie w binarkę, 20% idzie w plan marketingowy, dodatkowo dochodzą prowizje mistrzowskie, prowizje dla centrum edukacyjnego, więc naprawdę niektórym się wydaje, że ten plan marketingowy słabo płaci, lecz ja go rozebrałem na części pierwsze i tu są naprawdę pieniądze, tu są ogromne pieniądze do wyciągnięcia, tylko że to jest inny biznes niż my, Europejczycy, jesteśmy przyzwyczajeni. Więc warto potraktować go długoterminowo i zbudować naprawdę ogromne źródło dochodu. Tutaj widzimy prowizje ogólne, tak, czyli naszą drogę od przedstawiciela handlowego do ekskluzywnego dystrybutora. Wszystko jest w zależności od naszych punktów osobistych. Punkty osobiste to nasze zakupy osobiste, które nigdy się nie zerują, one się zbierają dożywotnio, więc z każdym zakupem one się powiększają, nigdy już nie spadną, tak? I tutaj widzimy prowizje, które możemy mieć wypłacane codziennie, czyli 72 zł na początek dziennie, 210, 600, 800, 1000 i szacunkowo do 102 tysięcy złotych miesięcznie. To jest tylko prowizja ogólna, która jest wypłacana z tak zwanych cykli, więc to jest pierwsze źródło naszego dochodu. Dodatkowo dochodzą rangi mistrzowskie, gdzie są dodatkowe bonusy w postaci prezentów od firmy, w postaci bonów turystycznych, w postaci dopłaty na samochód, dopłaty na kierowcę, dopłaty na asystentkę. Na to wszystko możemy dostawać pieniądze od firmy. Nie dostaniemy żadnych leasingów, tak żeby nie borykać się z żadnymi umowami. Dostaniemy pieniądze na to, aby opłacić sobie samochód, opłacić sobie biuro i również dostaniemy bonusy w postaci biletów lotniczych, To my decydujemy, gdzie chcemy i kiedy chcemy lecieć z naszą rodziną na wakacje, a nie decyduje nikt za nas. Wypłaty są bezpośrednio na konto do 7 dni po zakończeniu rangi. Prawda jest taka, że przychodzi moment, że co tydzień jakieś pieniądze za to mi wpływają na nasze konto, więc przez cały miesiąc mamy stały przypływ gotówki prosto na nasze konto bankowe. Zero kart przedpłaconych, zero kombinacji z tym, jak to wypłacić, żeby jak najmniej stracić. Pieniądze idą prosto na konto bankowe, idziesz do bankomatu, wypłacasz, płacisz kartą w sklepie. Wszystko na temat. Semi-sales, pierwsza pozycja planu marketingowego, czyli po 1,5 miliona punktów na nogach. To się może wydawać dużo, mi też się na początku wydawało dużo. Lecz prawda jest taka, że te punkty się gromadzą bardzo szybko. Tak jak widzieliście, te produkty też mają dużą ilość punktów, więc wystarczy trochę zakupów na jednej, na drugiej nodze i te 1,5 miliona jest zamknięte. Takie coś, jeżeli zamykamy w okresie dwutygodniowym, pierwszy, 15, 16, ostatni dzień miesiąca, dostajemy 150 euro samego bonusu, plus są wypłacane te cykle, o których była mowa wcześniej. Sales Masters to już jest 2 razy po 300 euro w miesiącu. Do tego za pierwszym razem, jak osiągniemy tą pozycję, jest zestaw Absoluta o wartości prawie 1000 zł i zestaw 4 kroków również w prezencie. Łącznie te prezenty to jest około 1200-1300 zł plus 600 euro w gotówce. Dodatkowo cykle, o których była tutaj mowa. Diamond Masters. I co jest fajnego właśnie od tej pozycji? Indywidualiści narzekają. Mi się to osobiście podoba, bo stając się Sales Masterem musimy pokazać, że nasz zespół zarabia, że ludzie u nas zarabiają, a nie tylko my. I my dążymy do tego, żeby mieć minimum 4 Sales Masterów w naszym zespole, po 2 na każdej nodze i wtedy my awansujemy na Diamond Master, czyli zaczynamy dostawać 2 razy po 600 euro w miesiącu, plus cykle, które się zarobiły, plus 600 euro gotówki. Tutaj wypłaty są już między 2 a 4 tysiące euro miesięcznie i więcej, tak, to są takie minimalne przedziały. I to już jest pozycja, która potrafi zmienić trochę w naszym życiu, potrafi zwolnić szefa, potrafi zwolnić nasze tempo życia, tak, bo może nie będziemy musieli pracować już w kolejnym miejscu, będziemy mogli w spokoju pracować sobie tutaj w Atomy. Tutaj mamy pokazane wymagania na inne awanse, tak, za każdym razem musimy mieć osoby o stanowisko niżej, tak jakby. Znaczy nie, w momencie jak chcemy być Diamond Masterem, my jesteśmy Sales Masterami i aż 4 osoby w naszym zespole muszą zrównać się stanowiskiem z nami, abyśmy my mogli pójść dalej. Więc nie masz żadnego odcięcia, dążysz do tego, żeby ci ludzie stali się takimi samymi liderami jak ty, abyś ty mógł pójść rangę wyżej. Imperial Master, ostatnia pozycja w planie marketingowym.
Kwoty, które dostajemy tutaj, są już naprawdę oszałamiające, bo 720 tysięcy funtów w gotówce to już jest dobry zastrzyk gotówki. Powiem Wam, że jeżeli tą pozycję odbieramy w Korei, to wjeżdża wielka skrzynia z pleksji, w której mamy wręczaną gotówkę. I teraz powiem Wam o jeszcze większej przyszłości, która nas czeka, która już jest, która już działa, lecz niestety jeszcze nie w Europie. Platforma Atomiaza, połączenie Alibaby i Atomy. Wszystko, co da się wyobrazić do kupienia w sklepie internetowym w network marketingu. Osoby, które kupują sobie słuchawki, telefony, telewizory, gadżety różnego rodzaju, ubrania, torebki, jedzenie, generują Ci dochód w Twojej strukturze, tak? Więc cały Alibaba przeniesiony do network marketingu, dzięki czemu polecając znajomemu nowe słuchawki, czy kupując komuś prezent na święta w postaci, nie wiem, telefonu, laptopa, ty generujesz dochód do swojego biznesu. Będziemy mieli oryginalne ubrania Gucci, Louis Vuitton, Tommy Hilfiger, różne innego rodzaju firmy. Dodatkowo w Korei, bo pewnie się zastanawiacie, po co tu ten McDonald's. Ostatnio w Korei Atomy podpisało umowę z McDonaldem i kupując sobie w Korei w Macu cheeseburgera, czy shake'a, czy kawę, generują ludzie punkty do swojego obrotu w Atomy, tak? Więc to jest po prostu rewolucja, jakiej nie było. Dodatkowo aplikacja z rozszerzoną rzeczywistością, tak abyśmy mogli kupić sobie ubrania, przymierzając je wcześniej wirtualnie i aby nie trzeba było odsyłać ich. Więc czy warto? Ty mi to powiedz. Ja wiem jedno. Tworzymy historię, robimy coś, czego jeszcze nie było na rynku i z wielką chęcią zapraszam Was do tego, aby dołączyć do nas, aby dołączyć do naszego zespołu. Jeżeli chcesz zostać klientem, dołącz do grupy produktowej Atomy, napisz do osoby, która przesłała Ci ten link. Dostaniesz od niej zarówno katalog, jak i dostęp. Biznes zaczyna się od 10 tysięcy punktów. Bierzesz udział we wszystkich szkoleniach, warsztatach, możesz korzystać z grup i prezent, o którym powiedziałem. Jeśli zrobisz zakupy za minimum 150 euro, oprócz tego, że dostaniesz przesyłkę za darmo, dostaniesz również bonus w postaci szkolenia Erika Worre o wartości 2,5 tysiąca złotych. To jest szkolenie z tego roku, które wprowadzi Twój network, Twoje działania na zupełnie nowy tor. Tak samo możesz przejść program startowy 30-dniowy, krok po kroku, co zrobić, aby już po 30 dniach zarobić pierwsze pieniądze. Jeżeli jesteś w UK, zapraszamy Cię do naszego centrum w Peterborough, Atomy Angel Center, które prowadzi Izabela Malita. Tam przekonasz się, jak na żywo wyglądają te produkty oraz posmakujesz naszej koreańskiej kawy. Więc przemyśl sprawę, zamień swój dotychczasowy sklep na unikatową platformę internetową, zacznij oszczędzać na zakupach, zacznij generować nowe dochody. Ale jeżeli chcesz jeszcze więcej dowiedzieć się na temat planu marketingowego, napisz do osoby, która wysłała Ci ten link, a podeślę Ci osobną prezentację, gdzie skupiam się już stricte na tym, jak tu zarabiać i ile zarabiać. Dziękuję za dziś, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.